Pojedziecie na Euro? Możecie wrócić w trumnie, ostrzega były kapitan reprezentacji Anglii Sol Campbell. Wystąpił w programie BBC. Z reportażu widzowie dowiedzieli się, że na polskich stadionach panuje antysemityzm, na ukraińskich rasizm, a bezpieczeństwo to fikcja, bo bezpiecznie nikt podczas mistrzostw czuć się nie będzie. Nasze Ministerstwo Spraw Wewnętrznych żąda od BBC sprostowania. Ukraińcy też protestują. Piotr Michalak.
W czasie, gdy banery w centrum Warszawy, wprawdzie z błędem gramatycznym, ale gorąco zachęcają zagranicznych kibiców, by w czasie Euro poczuli się jak w domu, a prezydent na stadionie w Poznaniu zachwala polską gościnność.
Cieszmy się, mamy z czego być dumni.
Telewizja BBC ustami byłego kapitana angielskiej drużyny Sola Campbella przestrzega: zostańcie w domach, nie jedźcie na Euro, jeśli nie chcecie wrócić w trumnach. To podsumowanie reportażu poświęconego rasizmowi i chuligaństwu na stadionach Polski i Ukrainy.
Myślę, że wszyscy dookoła wiemy, że jest to wyssane z palca i nie ma żadnego pokrycia w rzeczywistości.
Ale 10 dni przed rozpoczęciem Euro tę rzeczywistość może zmienić. Dlatego minister sportu zaprasza do Polski autorów reportażu BBC, a MSW żąda sprostowania od brytyjskiej telewizji.
Ta opinia jest bardzo dla nas krzywdząca i niesprawiedliwa. Polskie służby, polska policja są przygotowane do turnieju.
To samo mówią przedstawiciele Ukrainy, którą w reportażu BBC pokazało w jeszcze gorszym świetle.
Z pozycji UEFA siódmi
Z punktu widzenia UEFA nie ma żadnego niebezpieczeństwa dla kibiców z zagranicy.
Gorącym reakcjom trudno się dziwić, bo dla gospodarzy Euro to gorący czas. Już dawno nie mieliśmy szansy na taką promocję w światowych mediach. Tylko wczoraj i dziś amerykańska telewizja CNN poświęciła Polsce kilkadziesiąt minut. Takie obrazki mogą sprawić, że będzie to szansa stracona. Zdaniem szefa PZPN BBC nie wykazało się znajomością zasad fair play.
Różne chwyty są dozwolone na dzień dzisiejszy. Jak pan dobrze wie, pokazują bijatykę kibiców klubowych, a chcą to przenieść na reprezentację.
Jacek Purski ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej, jeden z rozmówców dziennikarzy BBC, przyznaje, reportaż jest przesadzony, co nie znaczy nieprawdziwy.
To są fakty. Tak, to znaczy rzeczywiście mamy problem rasizmu na polskich stadionach, który nadal nie jest rozwiązany.
Ale taka jest jedna z twarzy futbolu w niemal każdym europejskim kraju. Zaledwie tydzień po Euro przed brytyjskim sądem ma stanąć były kapitan reprezentacji Anglii John Terry, oskarżony właśnie o rasizm.
Absolutna manipulacja.
Między innymi o tym miał powiedzieć w reportażu Anglików dziennikarz przeglądu sportowego Piotr Wierzbicki. Nie opowiedział, bo BBC zrezygnowała z jego udziału w programie.
To tak jakbyśmy, nie wiem, chcieli reportaż zrobić o Polsce i pojechali gdzieś tam do jakiejś zapadłej dziury pod białoruską granicą, pokazali chaty kryte strzechą i powiedzieli, że tak ludzie żyją w naszym kraju.
Polsce, która na mapie pokazanej w reportażu graniczy z Austrią, która z kolei zamieniła się miejscem z Czechami. Angielski reportaż zamienia się w czeski film.
Pseudokibice nie są może najlepszą wizytówką Polski, ale na tle europejskim nie są także wyjątkiem. Dlatego nawet przy najczarniejszych scenariuszach nie ma wątpliwości, że większość turystów poczuje się jak w domu. Piotr Michalak, Wydarzenia.